Halo, halo, witajcie <laughs> serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft w słoikach. Dzisiaj ze, z nami jest um, pan Wiśnia, czyli Bartek z kanału Wiśnia, dawniej,
Dzień dobry. Plus.
Dokładnie tak.
Bzby.
dawniej Bartek z Bartek, właśnie bzby. E, tak więc w poprzednim odcinku...
Bzby.
I ja jeszcze jestem.
I ty?
A ty to tam już wiesz.
Mózg ci się wyłączył.
No, ale to, ale włączyłem już go, to chyba się liczy, że już go włączyłem, tak?
Tak, dokładnie.
Dobra. Na początek mogę coś powiedzieć?
E, oczywiście.
Teraz tak ten? Słuchaj, mam zagadkę dla twoich, a w sumie nie, to lepiej dla ciebie, bo twoi widzowie to i tak to odgadną.
No dobra.
Powiedz mi teraz tak, nie? Ile, znaczy, bo nie wiem, czy to jest, ale mam taką nadzieję, powiedz mi mniej więcej, ile czasu temu był ostatni film mój z tobą na twoim kanale?
E, to będzie trzy lata, trzy lata temu, o, e, wakacje i to był e, pod, podróż, pod, podróż do Nibylandii.
I jaki to był film? Nie mów, że to był Nibylandia.
<laughs>
Co? <laughs> To jeszcze masz na kanale to?
<laughs> Skubany.
No, ja mam.
<laughs> Ja też. O kurde.
Tylko że ty masz na, nie, na prywatny, czy tam...
Ja niepublicznym, no, no wiem. Zaraz wszystko publikuję ogólnie.
No właśnie.
Słyszysz? Ja o tym zapomniałem, bez kitu. A ja nie wiedziałem, że to, to jest ostatni filmik.
Ej, dobra, bo jeszcze muszę coś powiedzieć widzom. A, tak naprawdę ich zahipnotyzować.
E tam.
To teraz tak. Hipnotyzuję was, musicie teraz... No, <laughs> ła, nie przerywaj mi hipnotyzacji. No weźcie. <laughs>
Chodź,
A
Teraz jest hipnotyzacja, że widzowie muszą zostawić kciuka w górę.
zabiję go. No, bo raczej ten...
E, przyjdzie Bartek i was zje.
W nocy jakaś ręka za łóżka będzie wystawała. Wiesz, o co chodzi, jak w horrorach.
A no, wiem, wiem.
poduszka.
Dokładnie tak.
Dobra, to, to
No, każdy stawia łapkę w górę.
E, a, dzisiaj idzie...
mamy nadzieję, że zostawiliście.
Dokładnie.
Co?
Ma, e, dzisiaj idziemy do Netheru, ale weź mnie ktoś zabij, bo ja muszę mieć dużo H P.
Kurde, nie mamy... Nie ma, nie mamy zapalniczki.
E, ale gdzieś jest. <laughs> Gdzieś jest na górze.
Nie mogę, nie.
<laughs> Jak on padł. Jest zapalniczka? Mam zapalniczkę?
E, gdzieś była. Przecież ty ją miałeś ostatnio, chciałeś krowy palić.
Nie, no.
Ale flinta wziąłeś, nie?
A, jest, mam.
Masz? To dobra, to...
Dobra, to czyń honory i, i, i odpalaj.
A, dobra. No dobra.
Ale...
Fajny motyw z tymi sucharami.
Co?
A, właśnie, suchar.
Ej!
<laughs> Odejdź, odejdź.
<laughs> Zapomnieli.
No my ciągle zapominamy. Ej, dobra, to ja czytam, a ty... A Rox... E, albo nie, Bartek znowu czyta, a Rox... E, no dobra, to ja...
Nie, ja nie chcę czytać, dawaj ty, bo ja zawsze spalę.
To, to, to ja nic nie robię w takim razie dzisiaj.
<laughs> Ja czytam. <laughs> Ale ja rozwalę szkło.
Wy się zajmijcie, zobaczymy jak wam pójdzie.
Dobra, czekaj, to Bartek...
Jakie są ulubione chipsy hydraulików?
Czekaj.
Crunchips. <laughs>
Wiedziałem! <laughs>
<laughs> Bez kitu. Ostro.
Dobra, lecimy do tego, do portalu.
Kurde. To był prawdziwy suchar, nie? I to
No dokładnie.
No.
taki yy, mega suchy.
Chips.
Yy, w, w tym, w Netherze też są te...
Gdzie jest crunchy, gdzie jest impreza? No ponoć.
Niby są słoiki.
Gdzie konie wyprawiają bal?
Gdzie?
Eee...
Na balkonie.
<laughs> Dobra, lecim.
<laughs> Dobra, lecimy na Szczecin, nie?
Dokładnie.
Za każdy tysiąc łapek w górę, kolejna ciekawostka w odcinku gratis.
Ej, a tam zablokowany portal, nie? Jak na masakrze.
Ła, o! Aż mnie zacięło, ty.
No mi też.
Dobra.
A so, są słoiki? Czekaj, bo mnie jeszcze nie
Ty zacina mnie tu!
No jest.
teleportowało.
O, dobra już. Ile lawy jest?
Jest, są słoiki, kurde.
Ale nawet dwa są.
Uhu.
O kurde, dobra, to idziemy do jednego chyba, nie? Na razie.
Nie, tu są trzy.
O kurde. No jest...
No ja wiem, to może... Do, do jednego idziemy, nie?
No dobra, ale do którego? No w sumie wszystkie takie podobne dość.
Mm, może ten, gdzie jest tam ten środ...
Chyba że ten ciekawszy taki, nie? No, ten, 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 ten.
Ten środkowy. Można tam iść, dobra.
Nie, ja bym na...
Ten z kwarcem. Co?
Hmm?
Ten środkowy może być jakiś taki, wiecie, większy i bardziej hardkorowy.
Ale to dla nas akurat.
O Jezu, tam są blazy znowu.
No bo tam są, tam są blaze, tam może lepiej nie idźmy, bo znowu będzie walenia się z tym.
No to po prawej, bo są pigmeny tylko.
Dobra. E, chyba że
Pigmeje to dawaj.
Pigmeny.
weźmiemy ki- dzisiaj kilka słoików, żeby wiecie, żeby było ciekawiej, nie?
E, no dobra. To wszystkie możemy. Jak...
Tak, zablokuj na.
A jak?
No.
Już o to mi chodziło, nie?
Proszę bardzo, proszę, proszę pana.
Thank you, Richard.
A ja, bo ja tu... <laughs>
Angular, ty, ty za, tak się przyjęło, że ty zawsze budujesz te mosty.
Umyj okno.
No nie ty.
No.
Bo jestem po prostu budowniczym dobrym.
Ej, robimy sobie tu spawn pointy?
Ja...
Chociaż nie.
Tutaj? W tym miejscu?
Znaczy, tam są pigmeny, to chyba sobie damy z nimi radę, bo no i tak.
Nie, na razie.
Nie, nie, nie bijmy
No, one...
Ej, nie, nie,
ich po
Znaczy,
nie buduj w górę
prostu.
nie, nie bijmy ich w ogóle, nie bijmy ich w ogóle, to
już, nie?
No dokładnie tak.
po co ich bić, nie?
Dobra, dobra, macie rację. Ja tam widzę Blaze'a też. E, pochodnie mamy, kurde.
Gdzie on? O, słyszę coś. O kurde, tam jest spawner.
O Jezu, znowu tamci.
Dobra, rozwalimy go.
O nie, oni się gapią jeszcze na mnie, nie?
Dobra, trzeba rozwalić ten spawner.
Szybko, szybko, dopóki się nie natagociły.
Dobra, rozwaliłem, ale skrzynka tu jest.
Dobra. Klepiemy?
E, Nether Quartz Ore w niej jest, ale już wziąłem, jak coś.
Ta.
Dobra, biję ich.
Klepiemy ich.
Ja tu mistrzu P V P.
Dawaj, we dwóch jednego.
No.
Dobrze, dawaj kolejnego.
Dobra, lecimy, lecimy w okien, przez okienka.
Szybciej pójdzie. Dobrze.
No właśnie, ja też przez okienko ich czułam.
<laughs> Lecimy z nimi tam, na luziku.
Łe tam, panowie,
Łe, tam.
Wziąłem już tej
kurde.
Żeby tak było codziennie.
skrzyni.
Nie?
No nie?
A nie jak poprzednio. Co było?
No.
Kwarc, tak? Czy jak?
E, kwarcor. Nie wiem po co nam to, ale tylko to.
Barbara Kwarc.
Basia. Baśka T V.
No.
No.
Coś, robi coś jeszcze Baśka w ogóle?
Nie, już od roku, albo ponad dwóch nawet.
Nie, chyba już nie.
A, no, były hity swojego czasu, nie?
Szkoda. Wiecie o tym, że ja przez tyle lat oglądałem, dopiero potem się szczaiłem, że to jest wszystko udawane?
A na początku to chyba
<laughs>
No, ja też tak kiedyś myślałem, że to jest na serio.
niektóre nie były udawane na początku, bo,
Nie no, z
Aha.
ale dlatego, dlatego,
lapkiem?
Tym laptopem i B M W chyba.
że...
No. To chyba, nie no, to, to takie wydawało się zbyt, wiesz.
Realne, nie?
E, a, e, no ale ja kiedyś też wierzyłem, bo wiecie, młodsi byliśmy, nie?
No. Ale mi się wydaje, że to był fake.
To po pierwsze.
No moci, ale a przede wszystkim ona była bardzo naturalna.
Ona od dwa tysiące...
Bo ona taka jest...
Ona od dwa tysiące... No, no, od dwa tysiące ósmego przecież nagrywa chyba, nie?
No, a wy w ogóle wiecie o tym, że jest film z nią? Pełnometrażowy film...
Mm.
Y...
Ale ona miała przecież Klatkę B, to jest w ogóle serial taki był gdzieś w telewizji chyba. Tak? To było to...
Co ty gadasz?
Klatka B to z nią była?
Nie wiem.
Chyba tak.
A to było w internecie ta klatka B, to był chyba YouTube'owy program.
Ej. Yy, wiem, że na I P L I było.
A wiecie co ja wam powiem? Ja ostatnio sobie, jak jeszcze nie mieszkałem we Wrocławiu, to przyjechałem z dziewczyną na walentynki do Wrocławia.
A. No.
No i tak sobie idziemy, idziemy obok jakiejś galerii, idziemy, idziemy i obok mnie przychodzi Baśka, nie?
No.
Serio?
Co ty gadasz?
No dokładnie, i tak wiesz, co jest grane, więc pozdrawiamy panią Basię.
Serio?
No dokładnie, przeszła po prostu obok.
O kurde.
Może zaprosimy ją?
<laughs> O kurde, zaprosimy na odcinek Minecraft.
<laughs> Dobra, lecimy do... Le, lecimy do tego dużego, dawajcie tam, będziemy koksami.
Eee, Okej, no dobra, poradziliśmy sobie jakoś z tymi blazami, więc damy radę tam też. Angular, znowu będziesz budować?
No a co? Chcesz ty?
No co ty myślisz?
Dobra.
Możesz ty.
Nie, ja nie chcę. Właśnie chcę, żebyś ty budował.
Roxu lepiej buduje mosty.
Tak.
No właśnie.
<laughs>
Ale Bartek, ty też dobrze budujesz, tak więc...
Dobra, dobra.
<laughs> No tak.
Uuu, a zobaczcie, tam są te lampki.
No właśnie, ty. Ty właśnie, możemy je wziąć do tego.
Kurde. No pewnie, że je weźmiemy.
No właśnie.
Myślałem, że dużo netherracka będzie, a tu nic nie ma prawie.
No właśnie.
Znaczy jest trochę w tych słoikach.
Jak ci braknie kobla, to, to mów, nie?
Spokojnie tu. <laughs>
A jak się robi tarczę? Tak, tak mieczem się...
A, spadł. Co? Nie, yy, tarczę musisz crafcić teraz. Masz tarczę w drugiej łapce, nie?
Ale można było mieczem walić taką, wiesz, takiego
Ej, pigment!
Ale teraz już nie można.
bloka.
Pigmeny u nas są w słoiku tym głównym.
O kurde. <laughs> Żeby nie zabrali tego, wiecie, obsydianu.
Serio?
<laughs> Przecież to nie endermeny.
Dobra, yy, to ja zbuduję w takim razie resztę tego.
A. To weź, bo ja nie umiem, bo ja spadnę zaraz.
I chyba, że ty chcesz. A, jak masz kobla, to dawaj.
No to ja, dobra, dobra, nie, to ja zrobię, ja zrobię, ja zrobię, czekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, szkoda, że nie mam łuku, bym się Angular strącił.
No, najlepiej.
O, ile tu obsydianu jest, no nie, ja się męczyłem z lawą.
Gdzie?
No tutaj dookoła tego słoika.
No to nie jest... A ciekawe, co jest za tym? Czy można tam wyjść, nie?
Uuu, na twoim. To gdzie wyjść?
A, faktycznie.
A, na górze. No myślę, że tak. I można po prostu dotrzeć do, wiesz, do prawdziwego netheru.
No. Ale nie będziemy na razie tego robić.
O, oho, oho.
A ten tabliczkę znowu ustawię. Odejdź, suń się. <laughs>
<laughs> Sorry,
Ej, patrz.
Skiszony.
Bartek.
Ej, to, tu jest nawet wejście do, na górę po schodkach, ty.
Kurde.
Ty, co ty? Co ty nie powiesz?
No mówię ci.
Ja, ale zobaczcie, ej, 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 ja już wyczaiłem, gdzie są te, te spawnery.
O, ej, to jakaś... To jest jakaś federacja tutaj, jakaś ich budynek.
Ja właśnie nie widzę.
Korporacja Blazów, ty.
Spawner... No. Ej, spawnery są pod tymi netherrackami, nie?
Hmm. O kurde.
Mmm, dobra. No to lecę.
To może podkop ja zrobię i zniszczę je, co?
No właśnie, ja robię też podkop, to jest dobry pomysł.
Tak pomyślałem sobie.
Jeden poszedł. Jeden poszedł. Ła, ła, ła. Dobra. Jednak to, to nie był dobry pomysł.
Wow, wow, wow.
Dobra, ziomeczki, to, to ja sobie robię tu podkopa.
Tylko żebyś nie wypadł ze słoika.
O kurde.
Ty, a macie coś do jedzenia?
A ty już zniszczyłeś Angular, tak?
No ja nie mam.
Jeden?
Jeden, jeden tak.
Ja, ja mam sześć marchewek.
Ej, nawet są te małe yy, magma cuby.
Magma Cube?
O, to się przydadzą. No,
No, oczywiście. Bum.
no <laughs> w piłeczkę gramy, nie?
<laughs> Siatę.
Przepadł. Fajnie byłoby tak po jednej wyciągać, ale...
Kurde, ale one nawalają tym.
Właśnie, kurde, wiem.
Rox mówi, że te spawnery są pod tym? Pod tą całą podłogą ich?
Tak. Tak mi się wydaje, no bo Angular jeden zniszczył i był
Bo ja tutaj kopię i
E, tak, nie
tam.
jakoś nie widzę.
pod podłogą, tylko netherrack, widzisz, e, są netherracki postawione na tym, na powierzchni.
Czekaj, ja idę odkopać już.
Bo ja nie wiem, czy ja to dobrze robię.
Dobra, mam. Bartek, widzisz? Zobacz tu, za tobą.
Yy, no, to do,
Kopię
Tu jest jeden.
dobrze jestem, tak?
jeden, kopię jeden, dobra, a to ten sam kopaliśmy.
A, faktycznie, no.
Tu jest drugi.
<laughs> O nie.
No, dobra, są zniszczone.
Ej, ja mam pół serca, nie?
Tylko dwa były?
Nie macie jedzenia, nie?
Znaczy chyba były trzy.
Ja, jed...
Ja nie.
ja jeden z, e, zepsułem
Mam
Jeden surowy
wcześniej,
jedzenie.
kurczak.
Chodź.
teraz drugi z Roxem psułem. O, <gasps> ojej.
Trzymaj.
O!
Ui.
To moje,
E, mam jeszcze jabłka.
<laughs> Dziękuję, Zbawicielu.
no zabrał mi. To moje.
Macie jabłka. Ej, dałem wam całe swoje żarcie.
Ej, a ja nic nie dostałem. <laughs>
Trzymaj.
<laughs>
O.
Ej, te jabłka coś dają? Bo ja chyba laga mam.
Co, coś tam dałem.
Dają, dają, wszystko daj.
Dobra, dały mi.
Nawet.
Eee, ma ktoś jeszcze marchewkę jakąś czy coś?
No.
Jedno potrzebuję do pełnego zdrówka.
Masz, masz.
O, dzięki, jaki to hojny.
<laughs> Dobra, to teraz musimy ich wybić, nie?
No widzisz?
No, pasowałoby.
No.
Właśnie.
Wiecie co?
A tu może do góry chodźcie tak szybko.
Tylko że... Kurde. Magma Cube, magma
Kurde.
Aha.
Cube trzeba bić tym, ręką, nie?
O kurde, tam są Steve'y z mieczami.
Co tam jest?
To.
Steve'y z mieczami.
Magma Cube czym trzeba bić?
Po! Co ty gadasz? Ale to jest... Jak to jest? Jak to jest mob?
Nie wiem, może głowy mają po prostu e, Steve'ów. Poczekaj, chodź, chodźcie z góry, ja idę od góry.
O ja. Ale tu jest sieczka.
Ja...
Nie, tu nie ma co nawet wchodzić. Co ty?
Kurde.
Ja od góry patrzę.
Dobra, idę z tobą, Angular.
Wiesz co, robimy inaczej. Zwabiamy ich, żeby oni do nas wyszli i po, pojedynczo ich walimy.
To są, to są szkielety z głowami Herobrine'a, ty.
O kurde, ty.
Tak byłoby fajnie. Angular, masz... Ko e, Bartek, masz kobla? To chodź zobaczyć na górę tu.
Dobra.
Właśnie, chodź tu.
Gdzie? O kurde, ile ich tam jest?
No i pa, Herobrine, ty. Tylko Herobrine. A one nie są mocne, bo to też...
I po, ja z góry ich będę po łbie nawalał.
No dawaj, lecimy z nimi.
No, to szkielety.
Co one dropią, ej? Pewnie to, co czarne szkielety po prostu.
No tak, tak, no przecież widać nawet ich ręce.
No.
A nie!
Kości.
Kto mnie... No nie!
Ktoś zginął.
To mnie Rox pewnie zrzucił.
Ja jeszcze w ogóle się dziwię.
No nie, no nie mogłem cię uderzyć, bo ja stałem naprzeciwko ciebie.
A i ty mnie zrzucisz. No to nie szkodzi. <laughs>
Ja ci dam.
Nie dawaj mi.
Ja ci dam.
Nie dawaj mi, nie chcę.
Wszystko na Roxa, nie?
No a czemu nie?
No.
O, kurde.
Ty, ale...
Może to, nie wiem, niewidzialne duszki jakieś.
No, czyli takie roxowe.
Może to duch magistra.
A możliwe, ty. Nie, no znowu spadłem, no. Ja muszę autojumpa wyłączyć. Normalnie to mnie tak denerwuje, że normalnie mnie denerwuje, nie?
A Angular, Angular już dwa razy zginął.
Ej. One są na lajcie, one są lightowe te, te z,
No tak,
Tak?
przebrane, bo one w ogóle nawet ci nie biją.
łatwe, no.
To idę do ciebie.
No jak na górze jesteś, to nie.
O, o kurde.
Nie, yy, obiją.
No co?
No.
Ej, szkoda, że tego nie nagrałeś, Angular.
No co? Co?
Ale nagrałem jak powiedział i na- zaraz zginął. <laughs>
<laughs> Ej, teraz... Ej, mamy pigmenów w bazie.
Ej, bo tu jest spawner.
No wiem, wiem.
Mamy dwóch zwiadowców. Na ich walić czy nie? No to nie.
No jak chcesz. Nie,
Angular,
Dobra, nie lepiej.
bo będą nas, nas gonić.
potrzebowałbym pochodni. Weź pochodnie, stary. Weź pochodnie.
Ja mam dziesięć.
Ja mam wziąć?
E, nie wiadomo, kto chce.
No. <laughs> Kto chce?
Bo, <laughs> bo tu te spawnery bym po prostu wyłączył, bo on, można je wykorzystać później. Bo tutaj te szkielety mogą dropić czaszki do Withera, nie?
E, tak, ja już mam nawet Nether Gwiazdę mamy nawet.
Aha.
No właśnie.
Tylko że Wither właśnie daje Nether Gwiazdę, to po co nam Wither? <laughs>
W sumie.
Dla, dla śmiechu.
Więcej beaconów będzie.
No w sumie właśnie beacon musimy zrobić. Ale już można zrobić, to najwyżej w twoim odcinku zrobimy beacon.
No dobra, no to co, mam rozwalać te spawnery?
Yy. A, bo to szkielety, no to nie wiem, no czekaj, oświetlę je.
Wiesz co? Ja bym je zostawił, bo one i tak nie atakują, więc jak będziemy chcieli sobie po exp, no atakują, dobra.
No, no właśnie.
Jak będziemy chcieli...
Znaczy jak je bijesz.
Tak.
Węgiel. <laughs>
O. <laughs> Jak będziemy chcieli sobie po exp, to po prostu przyjdziemy tu, nie?
Tu skrzynia jest, o znowu kwarc. Dlaczego nam kwarc się przyda? No niczego.
Kwarc, kwarc, kwarc. Do tego, do sensora światła.
A no właśnie, ty mieliśmy zrobić.
O kurde, to już jest coś, czego nie ogarniam, ten sensor światła. Nawet nie wiem, jak się go kraftuje, nic.
Ale to łatwe jest.
Tak?
Znaczy, nie, nie wiem jak go zrobić, ale łatwe jest.
Te kwarce chyba są potrzebne? <clears throat> Bardzo rzadko to krawciłem, bo do niczego tego nie potrzebowałem.
Ja ani razu. <laughs>
Pamiętam pierwszą podjarkę tymi sensorami, gdzie, gdzie zrobiłem sobie ten, bo to jest tak, że jak jest dzień, to one tam dają sygnał, a jak nie ma dnia, to dają nie
No,
Tak, tak, tak.
sygnał.
dokładnie.
Od którejś godziny chyba.
O to chodzi? No to ja wtedy pamiętam, zrobiłem sobie zapalające się lampy w mieście.
A pamiętam, to w tym y, twoim drugim sezonie, czy który to był?
Pa- pamiętasz to? W drugim sezonie, no, w takiej drugiej lokalizacji takie miałem, no, bez kitu.
No, no.
To pamiętam, tak, tak.
Ten drewniany, gdzie masz takie, tak? No, no, to pamiętam to.
Tak, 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 no, dosłownie. Tam sobie zrobiłem i to było wtedy takie fajne, kurde. Można było tak zautomatyzować Minecrafta wtedy.
No.
Przez te sensory.
No, teraz to w ogóle... Co oni robią z tym Minecrafcie?
Wszystko można teraz robić.
Kurde, telefony, nawet możesz działający telefon zrobić, że możesz z Minecrafta zadzwonić.
No, jest coś takiego.
Co?
No.
Ale poważnie, czy nie?
No tak, bo zobacz.
Ale ty mówisz o Sparklezie? Który to zrobił?
No, no.
No, było coś takiego.
Znaczy, yy, na przykład yy, on, patrz, robi tak, że ma kamerę włączoną, yy, dajmy na to, na tym, w swoim telefonie, nie?
Ale jak zrobił dzia-
I w Minecrafcie to pokazuje. Ja, jego, tylko że spikselizowanego.
No, jest coś takiego. Masakra.
Ale to, to jest mod jakiś, czy co?
Nie, tymi różnymi mechanizmami i tak dalej.
Nie.
Co?
Komendami, wiesz, po prostu.
A, widziałem to, widziałem to,
No właśnie.
Takie są wieże jeszcze do
widziałem, widziałem, widziałem ten film. Tak.
Chodźcie, jeszcze jeden mamy słoik do zekspienia.
zasięgu. Tak, ale wiecie co? Ale tutaj jeszcze jest, będzie spawner. No nic, tak czy, tak, tak czy siak chyba tutaj wszystko już ogarnęliśmy, nie?
To ja, idę, ja idę już. No.
No, a co tu w ogóle mieliśmy ogarnąć?
No dobra.
Bo po co tu przyszliśmy? Co tu było?
No nie wiem, no właśnie nie wiemy co tu było, dlatego <laughs> przyszliśmy.
Skrzynki.
Aha.
Ale mamy chociaż szkielety, to będzie na główki.
Dobra, ja sobie zakryję tutaj to wejście piaskiem. Nic tam nie wyleciało, co?
Bartek.
No i kurde.
<laughs> Chodź.
Kurde troll, nie?
A ja tu walę par parkaera, zobacz. A, już zrobione jest. Dobra, wbijam.
Ej, oni mają drewno na, na tym. Pa
Na czym?
I rzeczywiście, wykrzykniki jakieś mają.
patrzcie, mają... <laughs> Dokładnie.
Co to jest?
Odejdź.
O, ej, spawnera niższe, nie? Blazów. Czy pigmenów.
E, no, po co nam?
O, zniszczyłem.
Chociaż do zła, ale tu skrzynia
Nie, tam.
A w sumie...
jest. No i kwarc znowu, no serio.
Po co tyle tego kwarcu? To bez sensu, nie? To, to, to lód.
No.
No ale po co jest kwarc?
No tylko do sensora światła w sumie się przyda. O nie! Co zrobiłeś?
A!
<laughs>
O nie!
A! <laughs> O kurde, nie zapomniałem.
<laughs> Hej, ale...
O nie!
Ej, ale nas, te, nas też będą atakować?
Faktycznie.
Też, no.
No pewnie mnie go, mnie atakuje, no nie.
Co ty gadasz? Was też?
No tak, zawsze tak było, że...
O! Myślałem, że tylko mnie.
Dawaj, klepiemy, o sorry. O, lak jakiś.
Ej, bo mam jedno serduszko, nie?
Przepraszam, zrobiłem wam biedy.
<laughs>
No i tak musimy wracać do domu chyba już.
Ej, ej, one mnie cały czas biją.
No. <laughs> No tak, one będą cię...
No nie.
A one w bazie naszej są, ty.
Czekaj.
Tam zombie jest, a nie pigment.
Ale, ale w bazie mnie nie biją ogólnie.
Ja to zrobię jedną małą rzecz.
Dobra, mam.
Dobra. To co, wracamy?
No dobra, to może giniemy, czy normalnie?
O, już.
Niemy. Skok do lawy. Skok życia.
Ale i tak was będą zabijały.
Nie!
<laughs> O kurde, a ja cię tym yy, nuggetem zabiłem.
Samorodkiem złota, tak?
No.
No nie. Ja już nie, nie mam życia na tym serwerze.
<laughs>
<laughs> To jest gorsze od bana.
Doładuj diaksami.
No właśnie, no ja. Dobra, czekaj.
<laughs> God, ile tego tu jest.
Właśnie, czekaj, musimy... Wyłączamy portal, czy zabudujemy go?
Zabudujemy go.
Nie ma, nie ma bata, żebym przeżył już.
O! No, zabudujmy, bo tu wszystko wskakuje na mej.
Czy wyłączamy?
Ej, to on cały czas was biją teraz?
Możemy wyłączyć.
E, już ich zabiliśmy.
No, piją. No nie, no może lepiej rzeczywiście wyłączmy, bo wiesz.
No to musisz zakopać, a na razie niech tak będzie.
Ale krzywo.
Jeszcze bym postawił to dla designu.
Piękny design, w ogóle dirt i ten. <laughs> Jeszcze kobel by się przydał, czekajcie, ja, ja to naprawię.
No.
O.
O!
O, nie. A żeby
O, nie!
Drabinka, drabinka.
było tak, wiesz.
O!
Czekaj, czekaj, bo to jeszcze nie wszystko. O,
No.
Czekaj, o. <laughs>
tak. Że to miało styl, to, to jest, to jest taki, wiecie, yy, artystyczny nieład.
No. Idealne, nie?
Co tu...
Nie, ale to nie, nie obejdzie się jeszcze bez jednego.
A czekaj, teraz powiedzcie... Ej, czekaj. Skrzynka, ej, teraz, teraz powiedzcie, co tu widzicie.
Standard.
Co wam to przypomina wszystko?
<clears throat> Aha, to
To?
Mi tutaj...
jest tak jak na tych testach psychologicznych.
Picasso.
Mi tutaj gościa, który sobie leży na plaży z pochodnią.
Ej, bez kitu. To jest ten, no, to, to jest rączka jego, a to głowa, chest.
Gdzie ty masz tu gościa?
No.
A. No.
Hmm. No nie, to
Roxa, czy ty widzisz
Intrygujące.
jakąś głupią schizę miałem, nie, to jednak nie.
coś?
Co ja tu widzę? Ja tu widzę skrzynkę. Kobla.
Pochodnie i kilka bloków.
To widocznie się nie znasz.
<laughs> No.
Widzę portal z drabinkami, jak to buraczek szała z drabinkami.
No, dokładnie tak.
Dokładnie.
Ej, no ale tu liście jeszcze.
Ja muszę mieć marchewki jakieś, bo normalnie...
Ale, ej, liście znikają? A nie, nie znikają, co ja gadam.
E, zależy, czy jest ten...
Nie.
To, czy jest obok drewna?
E, obok drzewa, no. O, dynia nam wyrosła.
Eee, ale jak położysz je normalnie, to nie znikną, to nie
Dynia.
No właśnie nie znikają, Angular, co ty gadasz?
zniknie, nie? Nie.
Nie, no ale... A to kiedyś tak było, no może...
Kiedyś tak było.
No to nie wiem, ja...
Nie, to jak drzewo ścinasz, to wtedy one znikają po
Ehm,
A no w sumie tak, no.
prostu, tylko w tym wypadku jak położysz ręcznie.
Nie wiem, ja... Ja nie kładę drzew.
ciepłe ziemniaczki rozdaję.
To ty.
Ja właśnie, ale trzeba...
Dziękuję.
Może upieczmy po prostu te ziemniaki, bo one więcej dadzą.
No ja upiekłem, mam cały stack.
No już są upieczone.
O kurde, no to za cheater.
No, niestety.
Ale ty cheaterujesz, ci mówię.
No cheaterus, no.
To, to może coś tutaj pobudujemy, co?
Cheaterus pospolitus.
No ja nie wiem, no w tym,
No dobra, coś tam
Hmm.
tym, tym domku.
jeszcze.
Zajmijmy coś znowu.
Co? Dynia nam wyrosła, wiesz?
I zajmijmy. O, dynia.
Ale... Ej, melony gdzieś mieliśmy chyba.
Fajnie.
A nie, może nie mieliśmy. E, dobra, ty.
Kurde.
Mm, czekaj. Co tu można jeszcze wy wybudować?
No ja bym jakoś tutaj ogarnął ten nasz główny domek, bo to jest taka masakra po prostu, nie?
No ja w ogóle, wiesz co, ja bym to...
O! Co się stało?
<laughs> Bartek zebrał pumpkin. Pumpkina.
Z...
<laughs> O kurde.
Zrobiłeś questa.
Brawo, no.
Dziękuję.
Przydałeś się.
Dajcie łzę gasta, ej!
Tylko ty, tylko najgorsze jest to, że on mi znikł. Ja go nie mam.
No tak, wiem, bo on, jak wypełnisz questa, to znika.
Aha.
Ej, słuchajcie, a tam w skrzynkach nie było nigdzie łzy gasta?
Ja chciałem go założyć.
No była chyba.
Była?
Nie wiem.
Bo, bo tu jest quest
Ja jej nie mam.
Ale gaz tam latał, w Netherze latał gaz.
znajdź łzę gasta. Właśnie, to jest quest, żeby zabić gasta.
No tylko, że byśmy musieli tam wielką platformę zrobić wtedy.
Będzie ciężko.
Albo żeby do nas przyleciał po prostu.
No, ale on będzie nas... <laughs> Bartek, pa jakie to wielkie jest.
<laughs>
<laughs>
Jo.
Czerwonego proszku nie mamy, nie?
yy, no nie, byśmy musieli mieć ten, wiedźmy.
Mam patent na, na czerwony proszek. Starkuj, starkuj sobie Netherlaka. Netherraka.
Nie, dzięki. E, dobra.
Czekaj.
To, ej, słuchaj, ja wiem, co zrobimy, żeby design był lepszy.
Co zrobimy?
Czekaj, gdzie jest?
A ja wiem, co zaraz zrobię, czekaj.
Dobra, patrz, ej, ze stone'a po prostu może zamienimy tego kobla na stone, znaczy na stone bricka.
Kobla na Stomblika, no dobra.
Oczy
No, dobra.
Ale wiesz co, ja se skrawcę normalnie, słuchaj.
No, bez kitu będzie lepiej.
Ja se skrawcę, no będzie dużo lepiej. Ja zrobię ten quest o sensor światła, co?
Dobra, dobra.
To nikt nie pamięta, jak się robi.
No właśnie, pamiętasz, jak to się robi?
Ja nawet nigdy nie widziałem, jak to się robi.
Ja, ja właśnie też nie widziałem.
Ale zaraz was zaskoczę, nie?
Proszę, no pokaż, dawaj.
No ale czekaj, no musi się przepalić.
A co, ale co? Ziemniak?
Szkło.
Bartek, Bartek.
A, szkło.
<laughs> Ziemniak.
Co?
E, daję ci połowę i weź zamieniaj tutaj tego kobla.
Dziękuję ci, Roxu, za złodziejstwo.
<laughs> No, Roxu, ty złodzieju.
Słuchaj. Co tu? Ej, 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 dobra, to nic.
To ty, to ty niż, a ja będę stawiał, ty.
No dobra, no to masz te wszystkie, czekaj.
Daj mi cały, no.
No Roxu,
<laughs> Dobra,
złodziejski człowieku.
Nie, to Roxu, to masz, to ma.
już. E, dobra, mam trzy te.
<laughs>
Okej, wiecie jak się kraftuje sensor światła?
Nie.
Nie.
Potrzebujemy tak. Kurde, zapomniałem.
A redstone'a nie trzeba?
Nie, wiem. Nie trzeba redstone'a. Potrzebuję desek, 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 desek.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ej, to on wpadł czy niechcący?
Niechcący.
Nie, bo do skrzynki szedłem.
Wy...
<laughs>
<laughs> Dobra, no.
Odejdź, no my to...
<laughs>
Kopiemy dołki.
Budujemy mosty dla pana starosty.
Dobra, czyli tak. Potrzebujemy pół płytki drewniane na samym dole.
Zaraz mi się kilo skończy.
Eee,
To łap tu mojego.
O, dobra.
kular.
Zenchantowany, o. Co?
No.
Kular. Potrzebuję yy, te, kwarc.
Yy, dobra, masz tutaj dwanaście takich orów.
O, to będę mieć levela.
O kurde, te pochodnie są. Ile masz jeszcze, Bartek?
trzydzieści sześć.
Okej. No to po co to?
Dobra, na razie potrzebuję trzy.
Dobra, trzy.
Dwa.
Jeden.
Start. Bartek, biegnij.
Dobra, dobra.
No co tu netherrack robi?
<laughs>
Oj. <laughs> Ej, czekaj, tu, tu źle zrobiłeś.
Sorry.
Ej, o.
No kurda, zniknął mi.
No tak, bo complete.
<laughs> No ta.
Weź tutaj daj, o, tutaj jednego. A dobra. O. <laughs>
<laughs> Gdzie kuchar... Nie, gdzie kucharków sześć, to nie ma co jeść, nie?
Dokładnie. No.
Może zrobimy sobie barwione szkło, kurde, co?
No kurde.
O.
Wszystko zamienimy na barwione szkło może.
Yeah. Będzie, będziemy mieli za mało barwnika.
Nie, abyśmy z kwiatków robili, to byłoby okej.
Ej, to, to ja chyba muszę iść trochę dorobić węgla. No węgla, słuchajcie. Chyba że będziemy zbierać drewno i będziemy przepalać, żeby mieć drewno.
Ile masz jeszcze? No.
W sam raz, zero.
Okej. Ja mam jeszcze jeden, ale to jak się nie przyda.
To go wyrzuć.
<laughs> A tu był pan.
Ej, masz jednego? Angular, masz jednego? Jak się nie przyda? A tutaj zobacz.
Tak, ale w sumie tutaj też. Dobra, niech będzie ta skrzynia. No
O. <laughs> Tu mam inno.
<laughs> czekaj.
Angular, daj toporek, to ja zetnę trochę drzewa, bo tam tego się zrobiło dużo.
Masz bardzo mało wykorzystany. <laughs>
Angular, słyszysz? Chodź na chwilę za mną, bo muszę coś zrobić bardzo ważnego.
Kurde.
Zabić mnie?
Nie, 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 patrz, patrz, patrz. Czekaj. Y. Chodź za mną.
No czekaj, bo tu, teraz w tych wersjach się spycha.
No właśnie, czekaj, bo wiesz co, nie wiem, czy tam to jest, co ja chcę ci pokazać ogólnie. U,
Dobra.
Co wykminicie?
u góry.
No, no.
Nie, no to chodź, zostań tu, zostań tu.
<laughs> No dobra, no.
Czekaj, patrzcie na mnie, patrzcie na mnie, co teraz zrobię, uważaj, dobra? Widzisz to? Widzisz mnie?
No widzę cię, no.
Zaraz patrz. Och, dobra, jestem spełniony.
<laughs> Rozwalił dirta nam, ej.
<laughs> Wiesz, o co chodzi? No.
Ba weź, weź go, nie wiem, zbanuj czy coś, bo...
Czekaj, ma. <laughs> Dawajcie
To ja?
<laughs> No, <laughs> dirta zniszczył, grasa.
mi bany. Lepiej ze dwa, na wszelki wypadek.
Ja nikogo banować nie będę.
No. <laughs> No, ty słabiaku.
<laughs> Gdzie to?
No i nara.
Fiu!
Fiu, fiu.
Ile, ile tu słoików jest? Ostro. Ale jest jeden nieodkryty przez was słoik, tam widziałem po lewej.
No kilka jest. Nie, kilka jest nieodkrytych.
Aha, no to git.
Yy.
Właśnie na końcu odcinka zapytamy się, gdzie możemy iść, co?
A właśnie, piszcie gdzie, czyli...
No je... No przecież to nie widzicie gdzie?
Czekaj, bo muszę wybrać.
No tam, tam daleko tam, o.
Ale nie, my się zawsze widzów pytamy, do którego słoika iść. Czy, e, czy do tego z kobla, czy do pustyny byliśmy?
No, który, którego chcą.
No, no nie, no.
Nie, nie byliśmy na pustynnym.
Na pewno?
No, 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 no nie.
No dobra, to czy...
Nie byliście, bo ja pamiętam.
E, czy ten z kobla, czy ten pustynny, e, czy... Jaki jeszcze jest nieodkryty?
Eee, lodowy.
Czy lodowy, o! Te trzy.
Mmm, lodowy.
Bo mamy jeszcze ten główny i to coś z obsydianu, ale to się pójdzie tam e, na, bardziej na, pod koniec serii, jak wszystko tutaj zrobimy, zbierzemy i tak
Lodowy.
Angular, patrz, pa, zobacz, pa, pa, co mu zrobię, zaskoczę go.
dalej. W ogóle... Co? O kurde, ale chyba
Ale wiecie co?
Widziałeś?
nie zaskoczysz, bo on lata. <laughs>
Ale będziemy musieli się przygotować na tamte słoiki lepiej.
No tak, to dlatego mówię, że to enchant i tak dalej nam się przyda.
No, trzeba będzie porobić chociaż trochę enchantów.
A w... No, miałem coś powiedzieć, zapomniałem, no nie.
Diaksowych setów, jak mówiłeś.
I co teraz, jak zapomniałem?
No nie wiem.
No, no to słabo, no. Bartek, przez Bartka zapomniałem.
No i widzisz.
<laughs>
O, widzę jabłko. Jabłko.
Moje jabłka, ty, mój sad.
Potrzebne wam jabłka, czy nie?
Nie, na, na razie nie.
Gdzie wy jesteście? A, pode mną.
O, a ty co, co tutaj robisz?
A sobie drzewko zbieram, żeby mieć węgiel.
Też macie chmury?
E, nie.
Nie, ja wyłączyłem.
A,
<laughs>
<laughs>
bo ty.
Rozpłynęły się.
Siwo tutaj.
A tu masz chmury? Tutaj, w tym lesie?
Tak, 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 tak.
<laughs> W lesie ma chmury?
No tu, no.
No bo ma pewnie niższy poziom, wiesz?
A, ale możesz podwyżyć chmury przecież. Nawet bez Optifine'a chyba.
A, no to nie wiem.
Tak, chyba tak. Dobra, fajnie.
Kiedyś pamiętam, max poziom to był sto dwadzieścia osiem i te chmury wszędzie wlatywały.
W ogóle kiedyś to było jeszcze...
sto dwadzieścia pięć.
No, sześćdziesiąt cztery kiedyś był poziom nawet.
Jest sto dwadzieścia osiem.
Nie, to, to są liczby ten, to są te informatyczne liczby, pewnie to było pewnie dwieście pięćdziesiąt sześć mi się wydaje, jakieś coś.
dwieście
<laughs> Nie?
Teraz będzie tysiąc dwadzieścia cztery.
pięćdziesiąt... Teraz...
dwieście pięćdziesiąt sześć była maksymalna chyba, mi się wydaje.
Teraz jest dwieście pięćdziesiąt sześć maksymalne.
Tak, bo to jest no.
E, kiedyś było sto dwadzieścia osiem.
Aha.
No tak.
Ile?
sto dwadzieścia osiem.
No, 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 no.
No, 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 no. Dokładnie tak. O, co się bijesz?
Co? Weź, odejdź mi stąd spod siekiery, bo ja tutaj drzewa, zobacz co robię.
No właśnie ja widzę i nie widzę.
No, znikłeś mi.
<laughs> Kurde, to będzie kolejny tekst pisany przez widzów.
<laughs> Roxu, uspokój się. Zrobię jeszcze jeden może sensor światła. Nie wiem po co, ale...
Żeby był właśnie, nie? Bo tak to zrobił, go nie ma nawet.
Pa, upiekę kurę.
No bo...
Jej!
Z... Aha, zrobić jeszcze jeden?
O, i, u... i upieczone.
No dobra, mogę zrobić jeszcze jeden. A po co nam sensor światła?
Tylko nie... No nie wiem. <laughs>
Te lampki trzeba było zebrać.
No właśnie, będzie trzeba wybrać, no. Bo będą lampeczki.
No.
Co się piecze? A szkło. I to będzie się kolorował?
No nie wiem, zobaczymy. A nie chcemy kolorowego szkła?
No chyba chcemy, ale nie wiem do czego.
Ale... O lol, czekaj, czekaj, bo mi się wydaje.
Chyba że to wszystko chcesz przekolorować, żeby nasz słoik jakoś się odróżniał.
No i... Nie da rady wszystkiego, bo nie mamy tyle barwnika. Chyba że...
I, pi- i piasku. <laughs>
No.
No dobra, ale to
Właśnie to bez sensu
Hmm.
chyba, że jed...
trochę. <laughs>
Chyba żebyś chciał jeden tak, jeden biały, jeden kolorowy.
No ale... No nie, no nie za bardzo tutaj są.
Nie? Brzydko by było. Tęcza by była brzydka. Czy...
Nie, mamy za mało barwnika, mamy jedenaście barwnika tylko.
Ale jakiego? Co to za problem z tra...
No, żółtego.
Co to za problem z trawy? A kości nie mamy w sumie. Mam cztery koście.
A, no tak.
Kości.
Ja też mam kości.
No co robimy?
To z trawy się barwnik robi?
No, robisz te kwiatki, nie?
Kwiatki.
A, to czerwony i żółty.
No, o, mam już czerwony jeden. A po co ci żółty tak w ogóle?
Mi?
No?
Nie wiem, po prostu był żółty barwnik, którego wykorzystałem. Hmm.
A, sorry.
No bo nie będziemy brać chyba lazurytu, nie? Szkoda.
Mi coś wolno zbiera to, albo czasami... Aha, bo mam pełne kół, no tak.
Lapis dla żuli.
Dokładnie tak.
Dobra, teraz panowie kolejny, kolejny zadanie dla was. Jak się barwi ten, szkło?
Barwi.
Normalnie obok, obok e,
Barwi, bo zapomniałem słowa.
Przepala z piecyku, tak?
barwnik obok...
Czy jak?
Co?
Nie, e, weź, masz tu już ten barwnik?
Mam?
Żółty? No to obok szkła dajesz po prostu <laughs> ten barwnik.
Tak.
Ta.
Nieprawda.
Nie, to się coś inaczej robiło.
A nie, bo to naokoło robisz tego. Jedno szkło i naokoło.
No, to wiecie... Ej, to możemy zrobić jedenaście razy osiem.
Kiedyś tak było, nie?
To osiemdziesiąt kolorowego szkła.
Bo to wełnę może.
Robimy?
No, chcesz żółty jeszcze barwnik? Nie mam.
Nie wiem, słuchajcie, teraz mam dwadzieścia cztery sztuki żółtego, więc... To nie wiem.
Nie, po co mi to? <laughs> Ja, ja mam pełne kół. Podłogę możemy z tego zrobić żółtą.
Zabiorę.
Trochę mało mamy tego barwnika rzeczywiście.
No dobra, na razie dam to. Dobra, w sumie będziemy kończyć już.
Ale wiecie... I kaktusy posadzimy i będziemy mieli dużo zielonego.
No.
Zielonego.
Tu.
Dobra, tak więc chodźcie tu.
Uj. <laughs> Oś.
Także...
Pożegnamy się. Tak więc...
Pożegnamy się.
No najlepiej.
<laughs> Już, my już się pożegnaliśmy, do widzenia.
<laughs>
<laughs>
O, dokładnie, o, o, o.
E, e, zobacz, co mam w ręku, uważaj,
Dzieciaki, spokój.
E, e, on robi e.
uważaj.
E. <laughs>
<laughs> E, e.
Dobra, to co?
Dobra, to chodź, Angular, się pożegnamy wszyscy
Dobra, to...
Chodź, no nie
razem.
Nie...
zrzucimy cię już, no.
Już tak na spokojnie, już tak na...
Dobra.
<laughs> Pół serduszka mam.
No.
<laughs>
Co? Teraz ja mam najwięcej serduszek. Bo się odrodziłem.
No weź.
O, to on cię bije, on cię bije.
Chodź się zdzielę z mieczem.
O, Rabartka. <laughs> Dobra, koniec. Papa, żegnamy się.
Nie no dobra, ale chodź ustaniemy tak ładnie wszyscy.
No dobra.
Chyba że zrobimy duel na
Ale to pewnie ktoś się da.
Już tak,
koniec.
No dobra.
już tak na spokojnie, no.
Podpalmy się wszyscy.
No, dobra, to na
<laughs>
Dobra.
razie.
To papa.
No, hej.
No siemano.
<laughs> Ja czego zabiłem?